Na rozkaz Twój ucichnie sztorm. Słowo pokój falom da.
Flash Słowa. Zaczynamy. Witajcie. Rozpoczynamy nasz środowy flash. Jeśli możecie, otwórzcie ze mną Ewangelię według świętego Mateusza. Znany już rozdział ósmy. Tym razem na wersecie dwudziestym trzecim będziemy czytać do dwudziestego siódmego. Gdy Jezus wszedł do łodzi, poszli za nim jego uczniowie. A oto zerwała się wielka burza na jeziorze, tak, że fale zalewały łódź. On zaś spał. Wtedy przystąpili do niego i budzili go, mówiąc: Panie, ratuj, giniemy. A on im rzekł: Czemu bojaźliwi jesteście, ludzie małej wiary? Potem powstawszy, zgromił wichry i jezioro i nastała głęboka cisza. A ludzie pytali zdumieni: Kimże on jest, że nawet wichry i jezioro są mu posłuszne? Wichry i jezioro są mu posłuszne. Jezus stał i zgromił. Nie ma konkretnie tutaj napisane, w innych Ewangeliach mówił, nakazał milczeć, a i wtedy jezioro zamilkło. Natomiast tutaj, tutaj nie ma wskazania, co konkretnie zrobił, ale można z kontekstu wiedzieć, że jest. Zgromił. Zgromił. Jak można zgromić? Milcz. Powiedzieć. Milcz. Milczy. Cisza. I jest cisza. Możemy sobie wyobrażać w różny sposób, jak to Pan Jezus zrobił. Natomiast najważniejsze jest to, że Jezus ma władzę nieograniczoną i może wszystko. Tutaj uczniowie, którzy widzieli wielkie znaki, wielkie cuda i nagle widzą, uciszył jezioro. Kim On jest? Kim On jest? Że nawet, nawet to jest Mu posłuszne, nawet wichry burze, nawet to jest Mu posłuszne. Kim jest ten człowiek, który jest przed nami? Widzieli to uczniowie i byli w szoku, że na słowo Jezusa umilkło nawet, nawet morze. Wicher ustał, zgromił go. Także Bóg może uczynić niesamowite rzeczy w twoim życiu. Może i chce. I teraz yy, chciałabym, żebyś się zastanowił, jaka jest burza w twoim życiu.
Co sprawia, że zaczynasz się bać? Może jesteś w lęku, może e, jesteś w rozpaczy, coś, co, co tobą szarpie, jesteś na wycieńczeniu. Co jest taką rzeczą? Y, jaka sytuacja, może zdarzenie? Co sprawia, że, że wszystko się burzy, że czujesz się zagrożona? Jeżeli widzisz to w twoim, w swoim życiu, widzisz, widzisz tą burzę, e, widzisz ten sztorm, który sprawia e, ten lęk w tobie, obawy, e, stres, cokolwiek nim jest, oddaj to Jezusowi. Jezus ma moc, aby, aby to przemienić. Tylko, tylko potrzebuje, abyś ty e, się do, do Niego zwrócił. Kiedy, kiedy jesteś przy Nim, jesteś bezpieczny, to Pan Jezus mówi, dlaczego jesteś bojaźliwi jesteście? Przecież jestem z wami. Ciach. Po sprawie. Więc, yy, więc możesz, możesz oddać tę sytuację Panu Jezusowi. A On zrobi z tym porządek. On uciszy tą burzę w twoim życiu. Jakkolwiek e, sytuacja by się nie działa. Ja wam powiem teraz takie osobiste świadectwo. E, niezbyt dla mnie chlubne, ale, ale myślę, że to też, też tak pasuje, ponieważ ja e, wpadłam w taką pułapkę, że ja muszę, muszę, muszę dawać dobry przykład, muszę, muszę, nie mogę okazywać słabości, że muszę, muszę i to głównie własnymi siłami <laughs> niestety, mimo że znałam Jezusa i, i byłam we wspólnocie chrześcijańskiej, właśnie charyzmatycznej i angażowałam się właśnie, angażowałam się na maksa, muszę, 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 muszę. I to sprawiło, że, że doszłam do takiego momentu, że prawie pękłam, prawie do za, za, załamania nerwowego, bo to, to już mnie przerastało, nie miałam tyle sił. Więc nawet w wspólnocie usłyszałam takie słowa tam w grupie modlitewnej od jednej osoby, no jak ty nie dasz rady, to, to kto <laughs> da radę? Więc no, no nie, no <laughs> to nie jest tak. To nie jest tak, że są herosi i są słabeusze, tylko wszyscy są słabeusze tak naprawdę, a to Bóg daje moc i, i kiedy się traci to źródło, czyli Boga, czyli poleganie na Bogu i czerpanie od Niego, wtedy traci się siły. No i ja miałam taki okres takiego wpadnięcia, że ja muszę, muszę.
I pamiętam, byłam w domu rodzinnym, zajmowałam się bratankiem, mój brat był chory, bratowa e, e, miała urodzić e, drugiego bratanka, rodzice pojechali do niej, no i, i mój brat wymiot, e, wymiotował, brat, e, mój chrześniak wymiotował. E, I ja byłam po prostu w takim już stanie, że nawet zrobienie kanapki dla dziecka było dla mnie górą nie do przejścia. No oczywiście zrobiłam to jedzenie, zadbałam, ale już byłam tak wycieńczona, że miałam taki ucisk w głowie, że trudno to opisać. I pamiętam, przypomniało mi się, że jak osoba nie pali papierosów, to że jak raz zapali, to jej się zakręci w głowie. I ja poszłam za takim głupim myśleniem, bo byłam już w takim stanie, że potrzebowałam, że chociaż na chwilę ulgi. I poszłam na balkon, mój brat, tam wzięłam od brata tego papierosa i tak palę na tym balkonie i tam słyszę, że młody mnie woła, to już wiele lat temu było. Młody mnie woła tam z dołu i tak w pewnym momencie spojrzałam na niebo i, i nagle mi olśniło. Oj, przecież jest Jezus. Eureka. Ty, już od kilku lat byłam na drodze z Bogiem, a i nagle a, jest Jezus. I powiem wam, zostawiłam, zagasiłam tego papierosa, yy, zeszłam na dół. Yy, mówię, Jezu, wstaję dla Ciebie. Wstaję dla Ciebie, idę tam dalej i działać. I od razu nic się nie zmieniło, nie natychmiast yy, jakby ciach i już. Natomiast yy, wróciliśmy yy, później do domu i na drugi dzień yy, pamiętam to, jak dzisiaj wybudziły, wybudziła mnie modlitwa. Zaczęłam słuchać słów modlitwy, zachwycać się. Wow, jaka piękna modlitwa. I dopiero po chwili i do mnie dotarło, że to z moich ust wychodzi ta modlitwa, że to ja się modlę, a konkretnie Duch Boży we mnie. I nagle uświadamiam sobie, że cały, cały ten ucisk w głowie znika i że już nie mam e, e, tego wszystkiego, jakby jestem czysta, radosna, wolna. Bóg wtedy przyszedł z uzdrowieniem do mnie. I była podjęta jedna decyzja. Jezu, ja idę tam dla Ciebie. Ja mówię, ja nie daję rady, ale ja idę, bo, bo Ty jesteś, jesteś ze mną i wiem, i wiem, że z Tobą dam radę. Dlatego yy, chcę Ci powiedzieć, że On ma moc i On może to zmienić. Yy, tego, co się yy, boisz, obawiasz. Yy, także zachęcam Cię, abyś, abyś Bogu to mówił. Yy, Cokolwiek to nie jest. Pamiętajcie, te, pamiętajcie jak ten flash, wylewajcie przede mną serca wasze, bo mi zależy na was. Jezu, czemu się boisz? Czemu, czemu, czemu się stracha? Ja jestem z Tobą. Ja to zmienię. I nieraz tego doświadczyłem. To jest taki mały, mały przykład na, na to, e, że Pan Jezus jest ze mną i, i zmienia wszystko. Dlatego ważne jest, e, że, żebyście mówili Jezusowi, oddawali to. Kimże On jest, że nawet wichry jezioro są Mu posłuszne. A są. <laughs> Także mm, chciałabym się teraz pomodlić. Panie Jezu, proszę Cię za tych, którzy przeżywają trudne sytuacje w życiu, którzy są w rozpaczy, którzy nie widzą nadziei, którzy stracili chęć życia, którzy mają myśli samobójcze. Chcę Cię prosić też za tymi, którzy e, mają lęki, boją się, cały czas żyją w strachu, mają nerwice. Proszę Cię, Panie, abyś Ty przyszedł teraz z uzdrowieniem, abyś Ty dotknął te sfery, które, e, które potrzebują tego uzdrowienia, abyś Ty e, uzdrowił, e, dotknął tych przyczyn, dlaczego ten lęk, e, ta nerwica e, powstała, e, abyś dotknął te wszystkie sytuacje, słowa, zdarzenia, które sprawiły, że, że ci ludzie stracili sens życia. Przywróć, Panie, to życie i to życie w obfitości. Amen. Niech się tak stanie. Mam nadzieję, że, że również po tym naszym flashu um, będą piękne, piękne świadectwa e, uzdrowienia, uwolnienia. Wierzę, wierzę w to mocno, że Pan może teraz, kiedy to mówię, uwalniać, uzdrawiać, oczyszczać e, i że, że możecie teraz doświadczać, jak, jak życie do Was wraca. Cieszę się, cieszę się, że Pan Bóg e, to robi e, i wierzę, że będziemy może, mogli się cieszyć wspólnie świadectwami e, tych uzdrowień, uwolnień. E, trzymajcie się, błogosławionego dnia i do zobaczenia.